Dzień dobry, serdecznie witam. Dzisiaj odpowiem na kolejne pytanie, które często pojawia się na moim Facebooku i pod filmami na YouTube. Jak dobrać moc instalacji fotowoltaicznej? Bierzemy rachunek za prąd i na drugiej stronie tego rachunku mamy bardzo ważną informację. Ilość energii zużytej w roku 2018, czyli wcześniejszym roku. W moim przypadku jest to 550 kWh, czyli bierzemy roczne zużycie energii elektrycznej, na przykład w naszym przypadku 3477 kWh i minimalna moc paneli, którą możemy zainstalować u siebie, to jest 1000 razy mniejsza jej wartość niż ta roczne zużycie, czyli w tym przypadku 3,47 kWp. Jeżeli planujemy dokup klimatyzacji w przyszłym roku albo w najbliższym czasie, wtedy proponuję do tej ilości dodać 1 kWp. Moc falownika powinna wynosić 80% mocy paneli i te wszystkie wyliczenia są oczywiście pod warunkiem, że panele skierowane będą na południe, plus minus 30 stopni, albo panele skierowane połowa na wschód, połowa na zachód. W innym przypadku dodajemy 30% do potrzebnych nam ilości paneli. Zaproponowane przeze mnie wyliczenie jest najbardziej ekonomiczne, ale nie eliminuje nam opłaty za prąd do zera. Będziemy mieli każdego miesiąca konieczność dokupienia trochę energii elektrycznej, około 10-20% dotychczasowej potrzeby. Czy warto mieć większą instalację fotowoltaiczną i wcale nie płacić za prąd? Ja uważam, że nie. Przeze mnie podany przykład jest najbardziej optymalny i przynoszący największą korzyść co do ceny i szybkości zwrotu inwestycji. Przygotowałem taki przykład. Mamy samochód, który miesięcznie zużywa paliwa za 500 zł, czyli spala dokładnie 100 litrów benzyny miesięcznie. Ja proponuję kupienie pakietu na 90 litrów miesięcznie, ważnego przez 15 lat za 50 tysięcy złotych. Jeżeli nadal będziemy tak samo jeździć samochodem, to będziemy musieli co miesiąc dokupywać 10 litrów paliwa za 50 zł. Czyli oszczędzamy miesięcznie 450 zł, ale dokupujemy, dopłacamy do tego 50 zł co miesiąc. Opłaca nam się w tym momencie oszczędzać i mniej samochodem jeździć. Drugi wariant proponowany przez większość instalatorów to jest, żebyśmy kupili większy pakiet, na przykład 120 litrów paliwa miesięcznie za 65 tysięcy złotych, czyli drożej o 15 tysięcy złotych.
Jeżeli nadal będziemy tyle samo jeździć, to nie dopłacimy co miesiąc ani złotówki za paliwo, ale przepada nam 20 litrów paliwa niewykorzystanego co miesiąc. Nie opłaca nam się oszczędzać, bo i tak mamy 20 litrów, które już nam przepada. Więc na siłę jeździmy, bo szkoda nam tych utraconych 240 litrów rocznie za 1200 zł i szukamy sposobu, jak mądrze wykorzystać dodatkowe 20 litrów, bo szkoda, by przepadło. Czyli przypadek pierwszy. Płacimy 50 tysięcy złotych i mamy 10 litrów dokupić za 50 złotych, ale opłaca nam się oszczędzać. Przypadek drugi. Płacimy 65 tysięcy złotych i nic nie musimy dokupić. Za zaoszczędzone 15 tysięcy złotych możemy kupić 3000 litrów paliwa. Ja uważam, że warto instalację fotowoltaiczną zrobić tak, żeby mieć niedomiar prądu, żeby trzeba było co miesiąc trochę prądu dokupować, żeby opłacało nam się energię oszczędzać, ale zaoszczędzonych pieniędzy za całą instalację móc dokupić tego prądu w dość dużych ilościach, niż mieć nadwyżkę prądu i za wszelką cenę starać się ją mądrze zużyć, czyli de facto zwiększyć zapotrzebowanie na energię elektryczną swojego domu niepotrzebnie. Dziękuję za uwagę i zapraszam do dyskusji pod tym filmem. Do usłyszenia.